Siemka. <laughs> Wczoraj była brachyterapia. Wyglądam jak postrzelony bandyta. <laughs> Chciałam wam opowiedzieć, jak ten zabieg wygląda i ogólnie jak się czuję. Jestem zmęczona i trochę obolała, ale da się przeżyć. Eee, co jeszcze miałam powiedzieć? Chciałabym opowiedzieć, jak to wszystko wygląda. Tylko się przełożę. Och. <laughs> Boli troszkę. <laughs> A więc tak, miałam być na dziesiątą. Poszłam tam na dziesiątą. Zawołała mnie pani pielęgniarka. I tak jak przyszłam, miałam wam pokazać właśnie tą e, kosz, koszulkę. Ko, koszulkę. Koszulka wygląda jak sadomaso. No i pani się pytała, czy mam na przebranie ze sobą. Mówię, że nie mam. No. I tak o, jak przyszłam, tak mnie wzięła. Koszulka jest jak sadomaso. Jest we krwi. <laughs> Taka o, na guziczki zapinana. O, tak. Tego, taka o. I miałam getry do tego, takie dresowe. I kapcie wzięłam ze sobą, ale nie trzeba było. Normalnie w butach mnie wzięli i tego. Nie musiałam kapci przebierać jak na radioterapię. Także takimi guziczkami, jakby ktoś miał brachy, to polecam, bo oni tam sobie rozpinają tylko i tego. Pić mi się chce.
Muszę się położyć. O, o Jezu. Au! Ale mam syfiliki. Ciekawe dlaczego. <laughs> I tak, chciałam powiedzieć jeszcze co. No i o ósmej rano, no o dziesiątej przyszłam. No i tak jak stałam, tak mnie pani pielęgniarka wzięła ze sobą i mówi, teraz proszę iść tu. Zabrał. Uzupełniłybyśmy kartę, tam pytała, czy jestem na czczo, bo trzeba być na czczo, bo narkoza jest podawana, moja ulubiona. <laughs> Tak, na czczo. Eee, I co tam jeszcze? <laughs> Co miałam powiedzieć? Eee, I <laughs> co mi jest? Jeszcze narkoza mnie trzyma. I y, włożyła pani wenflon. Niestety oczywiście tu wszystkie żyły mam nieaktualne, więc tu było ukucie. Tu było, au. Tu było. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Tak o, były wkucie wenflona. Musiałam poczekać chwilkę. Podłączyła mi pani taki kroplówkę. Tam był paracetamol chyba, czy przeciwbólowy, nie? Paracetamol. I potem poszłam z panią tam do drugiej sali. Kładziesz się na takim łóżku i są takie maszyny. I przy, przyszli, przyszli panowie doktorzy. Przyłożyła mi pani maseczkę. Zakręciło mi się w głowie i odpłynęłam. I się obudziłam na łóżku. Zimno było tak strasznie mi. Cała się trzęsłam. Kręciło mi się w głowie i zaglądali co chwilę do mnie, czy wszystko u mnie w porządku. Kazali mi poleżeć tam chwilę.
I obudziłam się, to miałam taki <laughs> parawan na tej piersi, co operowanej. Dookoła takiej parawany, jak macie na, <laughs> na plaży nad morzem. Dookoła takie niebieskie chustki papierowe i nic nie widziałam tam w sumie, co się dzieje. I takie do, po, dookoła potegowane. No tak już tydzień czasu wiercą. <laughs> Ale wczoraj mi tak narkoza trzymała, że słyszałam to wiercenie i, i za normalnie spałam, bo tak nie miałam siły. <laughs> Co miałam jeszcze powiedzieć? Ech, no, obudziłam się i tego. I później kazali mi poleżeć, pytali, jak się czuję, że zaraz się zwolni tam chyba, bo jeszcze był drugi zabieg i że mnie wezmą. Troszeczkę byłam obolała. No i później się trzeba położyć. No i teraz dopiero pani pielęgniarka mówi, teraz dopiero będzie ta cała brachyterapia. I tak o. Takie igły wielkości mojej głowy. Takie duże, takie cienkie, chyba z pięć. Pan mi wbijał tak dookoła tu. <laughs> I tak bolało troszkę. Później po te igły podbijają ci, podłączają do takiej maszyny i tak jak normalne naświetlanie, włączają taką maszynę, klik i teraz pięć minut trzeba leżeć i naświetlanie będzie. I ona tak robi. Pik, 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 pięć minut. Przychodzi pan, wyciąga te igły, wyciąga tą blaszkę, bo tą blaszkę wkładali jak była, jak spałam, to to całe przygotowanie w sumie najdłużej trwało. Ogólnie od dziesiątej przyszłam, godzinę za piętnaście trzynasta wyszłam. Miało potrwać dwie godziny, ale zeszło dłużej coś, nie wiem. Ja tam spałam, to nie wiem, o co chodzi. No, także nie taki diabeł straszny, jak go malują. W porównaniu do innej rzeczy to jest pikuś. Mm. No, strasznie mi się kręciło w głowie. Wróciłam do domu, to poszłam spać. Byłam padnięta. I spałam tak do dwudziestej drugiej.
Aha, i po trzech godzinach można, bo trzeba być na czczo, a po trzech godzinach można w ogóle zjeść coś, nie? I się napić. Także zjadłam, dopiero wstałam o dwudziestej pierwszej, zjadłam sobie płatki ryżowe na mleku bez laktozy. Wzięłam tabletki, bo tamoksifen muszę codziennie brać teraz, nie? No. I tego. I obudziłam się dzisiaj, bo wiercą od rana. Wstałam najpierw o dziewiątej, później o jedenastej. Jestem zmęczona, no i dzisiaj powiedzieli, że mam ściągnąć opatrunek i nic mi nie mówili. I pytałam się, kiedy mogę się umyć. Za dzień, dwa. No i się boję i nie wiem teraz, czy to miejsce my umyć wodą, czy nie. Czy smarować dalej radioprotektem, czy nie. A, i za miesiąc mam być u kontroli. drugiego sierpnia mam do pani radiolog kontrolę, po radioterapii kontrola, a osobno kontrola po brachyterapii. Za miesiąc mam, dwunastego chyba sierpnia. No, także znowu lekarzy, lekarze na bogato. No. I tak o. Eee, co jeszcze powiem? <laughs> Eee, no, jestem taka obolała, zmęczona. I co? W piątek herceptynka. No i teraz na dniach muszę pójść do laryngologa do kontroli. Bo miałam iść. I tego, ale nie mam siły coś dzisiaj. Bo czwartek ewentualnie max mogę pójść. O, taki. No. W piątek herceptynka. I tak o. Au! <laughs> Pani pielęgniarka się śmiała, mówi, że jestem jedyną pacjentką, która lubi narkozę. <laughs> Fajnie, tak, jak powiedziała, mówiła, coś do mnie mówiła, ale nie pamiętam, co mi się śniło. Maseczkę przytkała, tylko odpływasz i śpisz. Potem budzisz się, tak fajnie ci się w głowie kręci. <laughs> Najbardziej to lubię narkozy z tego wszystkiego. Mówię, jeszcze raz chcę. <laughs> O. I co wam jeszcze powiem? Opatrunek mam dzisiaj ściągnąć, bardzo się boję. Szkoda, że nie mogę razem z wami. <laughs> Tego. Która godzina? trzynasta czternaście. Ja nie wiem, czy ściągnąć już, czy nie. <laughs> Musiałoby trochę pooddychać. Poszłabym spać na chwilę, ale wiercą, kurde. Macie jakiś sposób na sąsiadów, którzy wiercą? <laughs> Głośno w tych blokach, tak chciałabym pospać jeszcze. No, ogólnie czuję się dobrze, tylko tak czasami się coś ruszę i boli, nie? Bo to jednak pod skórą igły takie wielkie, mówię wam, na długość mojej głowy i takie cienkie, takie kurde. <laughs> No. Mogliby przestać już wiercić, bym poszła spać sobie na godzinkę chociaż. Do sklepu mi się nie chce iść po zakupy. Co to było? Duchy. Obiadu gotować nie chce mi się. Nie mam siły. Zjadam sobie owsiankę. Na obiad zjem jajecznicę. <laughs> Na kolację sobie zjem kanapkę z dżemem i wsio. <laughs> Dobra, idę. Buziaki dla was. Pozdrawia bandyta. <laughs> Pa, pa, pa.